Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to tylko kolejna niedokończona historia miłosna. On nie chce zobowiązań, ale wciąż jest obecny, krążąc wokół twojego życia ze sporadycznymi wiadomościami, dwuznacznymi spojrzeniami i gestami, które bardziej dezorientują niż wyjaśniają. Jednakże za tym powtarzalnym i frustrującym wzorcem kryje się znacznie głębsza dynamika, która bezpośrednio łączy się z archetypami psychiki, nieświadomymi cieniami i siłami, które kształtują nasze więzi emocjonalne, tematami centralnymi w psychologii analitycznej Carla Junga. Jung przypomina nam, że nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie świetliste postacie, lecz uświadamiając sobie ciemność. Ta niespójna relacja, to przywiązanie bez oddania, może być lustrem twojego własnego cienia, części ciebie, która boi się porzucenia, ale także boi się prawdziwej intymności. Pytanie, które się więc narzuca, brzmi nie dlaczego on nie chce zobowiązań, ale dlaczego ty pozostajesz związana z kimś, kto odmawia prawdziwego wejścia w relację. Kiedy ktoś uparcie pozostaje w pobliżu, nie angażując się, tworzy to psychiczne napięcie, które zmusza nas do skonfrontowania się z wewnętrzną dwoistością. Z jednej strony czujemy nadzieję, może on się zmieni, może pewnego dnia zrozumie, ile jesteś warta. Z drugiej strony jest ból i frustracja, poczucie dewaluacji, które podkopuje poczucie własnej wartości. Ten cykl ambiwalencji może być odzwierciedleniem starych wzorców emocjonalnych, często kształtowanych w dzieciństwie, które wpływają na to, jak funkcjonujemy w związkach obecnie. Archetyp wiecznego chłopca lub puer aeternus, opisany przez Junga, może być rzutowany na tego typu mężczyznę. Kogoś, kto unika odpowiedzialności, boi się utraty wolności, ale nieustannie szuka emocjonalnego potwierdzenia ze strony kobiecej obecności. To ktoś, kto nigdy nie przekracza progu emocjonalnej dojrzałości. Jednocześnie kobieta, która się z nim wiąże, może znajdować się pod wpływem archetypu zranionej kochanki. Tej, która w nadziei na to, że zostanie wybrana, toleruje to, co niedopuszczalne, wierząc, że jej miłość wystarczy, aby uzdrowić drugą osobę. Ale prawda jest taka, że tego typu więź nie jest tylko wyborem zewnętrznym, jest też lustrem czegoś wewnętrznego. Jung mawiał, że każda znacząca relacja jest również procesem indywiduacji, czyli drogą do samopoznania. Odzyskanie kontroli nie oznacza więc manipulowania drugim czy zmuszania go do zobowiązań. Oznacza przede wszystkim odzyskanie władzy nad własną psychiką, rozpoznanie nieświadomych wzorców, które trzymają cię w tej grze i wybranie siebie z radykalną szczerością.
Jeśli on pozostaje w pobliżu, ale się nie oddaje, być może nadszedł czas, abyś zadała sobie pytanie, co reprezentuje ta obecność? Dlaczego ta okruszyna uwagi wciąż ma tak wielką wartość? Odpowiedź tkwi w połączeniu z własnym cieniem, z tym, co zostało stłumione, zignorowane lub uwarunkowane do akceptowania mniej, niż zasługujesz. I od tego punktu zaczyna się prawdziwa transformacja. Zagłębiając się w tę dynamikę, kluczowe jest zrozumienie, że pragnienie kontrolowania zachowania drugiej osoby, by wreszcie sprawić, żeby dostrzegła twoją wartość, by przekonać ją do zaangażowania, jest w rzeczywistości zawoalowaną formą oporu wobec samopoznania. Zamiast stawić czoła wewnętrznemu dyskomfortowi, ból jest projektowany na drugą osobę. Jung ostrzegał przed tym mechanizmem. Wszystko, co irytuje nas w innych, może prowadzić nas do zrozumienia samych siebie. Jego uparte pozostawanie w pobliżu bez zobowiązań może oznaczać więcej niż tylko prostą niezdecydowanie. Może to być nieświadome wyrażenie władzy, którą on intuicyjnie sprawuje nad tobą. Władzy, która istnieje tylko dlatego, że w jakiś sposób oddałaś część swojej wewnętrznej władzy. Ta nierównowaga opiera się na nadziei, ale także na strachu. Strachu przed samotnością, strachu przed odrzuceniem, strachu, że nigdy nie znajdziesz nic lepszego. I tu wkracza kluczowy punkt psychologii jungowskiej. Strach jest strażnikiem portalu indywiduacji. Odzyskanie kontroli wymaga więc odwagi. Odwagi, by spojrzeć w głąb siebie i zmierzyć się z tym, co naprawdę jest w grze. Konieczne jest zrozumienie, że kontrola, której szukamy na zewnątrz, w działaniach drugiej osoby, jest prawdziwa i trwała tylko wtedy, gdy zaczyna się w nas. To wtedy przestajemy reagować na obecność lub nieobecność drugiej osoby i zaczynamy działać zgodnie z tym, kim jesteśmy, co czujemy i czego chcemy. Nie jako strategiczna zagrywka, ale jako akt wierności własnej duszy. W tym procesie odnajdujemy jaźń, czyli centrum regulujące psychikę według Junga. Nie ego, które szuka natychmiastowego bezpieczeństwa, ale głębsze jądro, które pragnie integracji i autentyczności. Kiedy przestajesz gonić za zobowiązaniem drugiej osoby i zaczynasz pielęgnować zobowiązanie wobec siebie, coś zmienia się energetycznie. To, co wcześniej było tolerowane, staje się nietolerowalne. To, co wcześniej było zamętem, zmienia się w klarowność. I w tym momencie on, ten, który wcześniej unosił się w szarej strefie prawie związku, zauważa zmianę. Czuje, nawet jeśli nie rozumie racjonalnie, że jego źródło energii, potwierdzenia czy stałej obecności wycofuje się.
Niektórzy w tym momencie próbują się zbliżyć, składają obietnice, zwiększają kontakt. Inni znikają i to nie ma znaczenia. Fokus nie jest już na nim. Fokus wrócił tam, gdzie zawsze powinien był być, na tobie. Zaczynasz wychodzić z roli kochanej, która czeka, i wkraczasz w archetyp suwerennej kobiety. Tej, która zna swoją wartość, która nie sprzedaje się za obietnicę, która kocha, owszem, ale nie kosztem swojej integralności. Kobiety, która zamiast błagać o miłość, inspiruje szacunek. I ta wewnętrzna transformacja jest tym, co naprawdę odzyskuje kontrolę, bo to już nie on definiuje twój spokój, twoje poczucie własnej wartości czy twoje następne kroki. To ty. W tym punkcie procesu dzieje się coś fundamentalnego. Złamanie zaklęcia. To, co wcześniej wydawało się nieodparte, gra obecności i nieobecności, dwuznaczne wiadomości, spojrzenie, które sugeruje, ale nie angażuje, zaczyna tracić swoją moc. To tak jakby po oświetleniu cienia czar się rozprysł. Oczarowaniem nie był on, ale fantazja, którą twoja psychika na niego projektowała. A ta projekcja często ma głębokie korzenie w nieświadomości. Carl Jung nauczał nas, że dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Kiedy powtarzamy związki z osobami niedostępnymi emocjonalnie, często próbujemy rozwiązać coś niedokończonego w naszej osobistej historii. Być może odległego ojca, ambiwalentną matkę, postać afektywną, która oferowała warunkową uwagę. Nieświadomie wracamy do tych wzorców w nadziei, że w końcu zostaniemy zauważone, wybrane, potwierdzone. Ale ta walidacja, aby była prawdziwa, musi pochodzić z wewnątrz. I dopiero gdy to rozpoznamy, zaczynamy wychodzić z cyklu. Nie chodzi o zatwardzanie serca czy stawanie się obojętną. Chodzi o wyjście z roli ofiary i zajęcie miejsca osoby, która wybiera. Kobieta, która szuka zaangażowania u kogoś, kto oferuje jedynie przerywaną obecność, nieświadomie poświęca swój czas, energię i godność w imię obietnicy, która nigdy się nie spełnia. Tutaj wkracza kolejna istotna koncepcja jungowska – proces indywiduacji. Jest to droga, przez którą jednostka staje się tym, kim naprawdę jest, integrując rozdrobnione części swojej psychiki. Ten proces wymaga od nas zmierzenia się z naszymi iluzjami, naszymi dziecięcymi pragnieniami, naszymi idealizacjami. Wymaga, abyśmy przestali oczekiwać, że druga osoba nas uratuje lub nas wybierze, aby wreszcie poczuć, że jesteśmy czegoś warte.
W przeciwieństwie do kultury emocjonalnego natychmiastowości, która uczy reagowania pogardą, zimnem czy grami o władzę, Jung zaprasza nas do całości. To znaczy spojrzeć na tego mężczyznę, tego, który nie chce zobowiązań, ale nie odchodzi. Nie jako oprawcę, ale jako lustro. On odzwierciedla, jak bardzo jesteśmy jeszcze skłonne zgubić się dla kogoś, kto odmawia nas odnaleźć. A patrząc szczerze w to lustro, możemy wybrać inaczej. Możemy zdecydować, że nasz spokój jest wart więcej niż niepewna obecność. Że nasz czas jest zbyt cenny, by ofiarować go komuś, kto tylko konsumuje, ale nie buduje. Że nasza miłość musi przede wszystkim być zakorzeniona w szacunku do siebie. Właśnie tak odzyskuje się kontrolę. Nie manipulacjami, strategicznymi ciszami czy kalkulowanymi odejściami, ale przejrzystością. Z stanowczością kogoś, kto rozpoznaje, że zasługuje na wzajemność i nie zadowala się mniejszym. Ta stanowczość, ta klarowność nie wymaga wyjaśnień ani dramatyzowania. Ona po prostu jest. I w tym stanie obecności wszystko się zmienia. W tym także twoje postrzeganie jego. Kiedy osiągasz ten punkt jasności, dzieje się coś bardzo potężnego. Odwrócenie dynamiki. To, co wcześniej trzymało cię w niepewności, jakbyś zawsze czekała na jakąś emocjonalną okruszynę, teraz traci siłę. Ponieważ nie jesteś już spragniona zewnętrznych odpowiedzi, ani nie szukasz potwierdzenia u drugiej osoby. Odnalazłaś siebie. A to całkowicie zmienia taniec. Jung wyjaśniał, że nieświadomość ma ruch samoregulacji. Wyciągając na światło dzienne nasze ukryte wzorce i odzyskując części psychiki, które były uwięzione w pragnieniu bycia kochaną za wszelką cenę, zaczyna się przywracać wewnętrzna równowaga. To nie jest proces racjonalny, to proces archetypowy. W każdej kobiecie drzemie żywa siła. Siła, która dokładnie wie, na co zasługuje, czego potrzebuje i czego już nie toleruje. Ale aby się obudziła, ego musi wyjść z roli dziewczynki czekającej na wybór i przyjąć rolę całej kobiety. Cała kobieta nie musi nikogo przekonywać, żeby został. Ona jest. I właśnie to zmienia twoje pole emocjonalne. Kiedy wychodzisz z częstotliwości niedostatku i wchodzisz w wibrację suwerenności, druga osoba, ta, która unosiła się niezdecydowana, również to odczuwa. Nie chodzi o to, że grasz w jakąś grę. Chodzi o to, że jesteś zakotwiczona. Przestałaś być zakładniczką drugiej osoby.
I to, o dziwo, zwykle wywołuje dwa efekty. Albo on odchodzi, czując, że stracił kontrolę, albo próbuje się dostosować, ale teraz na twoich warunkach. Jednak tu jest najważniejszy punkt. Już go nie potrzebujesz. To, co wcześniej wydawało się niezbędne do twojego szczęścia, teraz okazuje się częścią nauki. Jego obecność miała swoją funkcję, być może nawet świętą. Skonfrontowanie cię z twoim własnym brakiem granic, twoją tendencją do anulowania siebie, twoją raną odrzucenia. Ale teraz ta funkcja została spełniona i jesteś wolna. Ta wolność jest cicha. Nie potrzebuje wybuchów ani dramatycznych pożegnań. Często objawia się w małych decyzjach, zaprzestaniu odpowiadania na pustą wiadomość, uciszeniu potrzeby udowadniania swojej wartości, wybieraniu tego, co odżywia twoją duszę. Ponieważ to, co naprawdę liczy się teraz, to czego ty chcesz. I to pragnienie jest czyste, pochodzi z duszy, a nie z niedostatku. Właśnie w tym punkcie cień zamienia się w siłę. To, co wcześniej bolało, teraz ujawnia się jako źródło mądrości. Kobieta, która przeszła przez ból oczekiwania, wątpliwości, braku zaangażowania i wybrała siebie, staje się niewzruszona. Nie dlatego, że się zatwardziła, ale dlatego, że się zintegrowała. A integracja jest tym, co leczy. Jak mawiał Jung, nikt nie staje się świadomy bez bólu. Ludzie zrobią wszystko, nawet absurdy, by uniknąć konfrontacji z własną duszą. Ale kiedy decydujesz się stawić temu czoła, kiedy wybierasz odłożenie iluzji niepełnej miłości i zaczynasz czcić swoją prawdę, nie tylko odzyskujesz kontrolę, ty wznosisz się. To wzniesienie jest w rzeczywistości reintegracją archetypowego pierwiastka kobiecego, tego, który przez tak długi czas był kształtowany do służenia, zadowalania, czekania. Kiedy kobieta zrywa z cyklem potrzeby bycia wybraną przez kogoś, kto się nie angażuje, odzyskuje nie tylko poczucie własnej wartości, ale także swoje symboliczne dziedzictwo, bycia obecnością, która karmi, ale która potrafi się również wycofać, gdy brakuje wzajemności. Carl Jung mówił o animie i animusie, nieświadomych obrazach kobiecości i męskości w każdym z nas. I kiedy te wewnętrzne figury są niezrównoważone, mamy tendencję do rzutowania ich na innych. Kobieta rzutuje swój animus na mężczyznę, który symbolizuje siłę, wolność lub tajemnicę, wierząc, że on ją dopełni. Problem w tym, że robiąc to, oddaje swoją moc. Zaczyna kręcić się wokół niego nie z prawdziwej miłości, ale z fantazji, że jeśli będzie wystarczająca, on się zmieni. Ale to nie jest miłość, to maskowany niedostatek.
Kiedy zaczynasz integrować swój animus, kiedy rozwijasz w sobie jasność, asertywność, skupienie i obecność, której wcześniej szukałaś u drugiej osoby, przestajesz projektować. A przestając projektować, zaczynasz postrzegać drugą osobę z klarownością. Ten, który wydawał się tak czarujący, tak nieodparty, teraz ujawnia swoje ograniczenia, swoje wahania, swoją odmowę dorastania. Nie z osądem, ale z rozeznaniem. I w tym rozeznaniu rodzi się prawdziwa moc. Moc, by bez poczucia winy powiedzieć nie, by odejść bez dramatu, by kochać bez porzucania siebie, by iść naprzód bez oglądania się za siebie. Ponieważ w końcu rozumiesz, że twoja pełnia nie tkwi w nikim poza tobą samą. Odzyskanie kontroli nie jest więc zwycięstwem nad nim. Nie jest zemstą ani sposobem na to, by cierpiał tak, jak ty cierpiałaś. To powrót do domu. To wybór wyjścia z pola bitwy, gdzie miłość zamienia się w spór, i powrotu do centrum siebie, gdzie miłość kwitnie w wolności i godności. Ta droga wymaga odwagi, bo tak będziesz tęsknić. Będą chwile zwątpienia, nostalgii, być może nawet nawrotów. Ale za każdym razem, gdy przypomnisz sobie, dlaczego wybrałaś wyjście z tego cyklu, podniesiesz się silniejsza. A to, co wcześniej było sercem w kawałkach, teraz jest sercem w procesie. Żywym, prawdziwym, gotowym. I tutaj wkracza zasadnicza prawda. Prawdziwa miłość zdarza się tylko wtedy, gdy spotykają się dwie całe osoby. Dopóki będziesz fragmentaryczna, szukając w drugiej osobie tego, czego nie znajdujesz w sobie, będziesz przyciągać dokładnie tego typu relacje. Niekompletne, niepewne, niedostatkowe. Ale kiedy stajesz się cała, miłość przestaje być poszukiwaniem i staje się spotkaniem. I to spotkanie, czy to z kimś, czy z samą sobą, jest prawdziwym zobowiązaniem. W tym punkcie to, co wcześniej wydawało się emocjonalną tragedią, zaczyna objawiać się jako rytuał przejścia. Każda łza wylana za kogoś, kto nie chciał zostać, była w rzeczywistości chrztem transformacji. I nie, to nie jest romantyzowanie bólu, to uznanie jego symbolicznej wartości. We wszystkich kulturach i mitologiach wielkie odrodzenia poprzedzają głębokie kryzysy. A ten kryzys afektywny, choć dla świata mógł być cichy lub niewidoczny, był twoim punktem zwrotnym. Carl Jung przypominał nam, że spotkanie z samym sobą oznacza przede wszystkim spotkanie z własnym cieniem. W tym kontekście cień to nie tylko ból bycia odrzuconą, ale to, co robimy z tym odrzuceniem. Umniejszamy się, obwiniamy, próbujemy dopasować się do kogoś, kto już jasno dał do zrozumienia, że nie jest gotów iść dalej.
Ten proces pokazuje nam, jak bardzo możemy zdradzać same siebie w imię romantycznego ideału, który często jest tylko nieświadomą konstrukcją odziedziczoną z dzieciństwa lub kultury. Rozpoznając to, rozpoczyna się nowy etap – rekonstrukcja. Ale nie chodzi o odbudowę, aby być bardziej pożądaną, aby w końcu zostać wybraną przez niego czy kogokolwiek innego. Chodzi o zbudowanie wewnętrznego domu, świętej przestrzeni w sobie, gdzie nie toleruje się okruszyn. Miejsca pełni, które nie daje się zwieść pustym obietnicom ani niepokoi manipulacyjnymi ciszami. Kobieta, która budzi się z tego cyklu, rozumie, że nie musi już błagać o miłość, ponieważ ona jest miłością. Miłością, która nie choruje, która nie czeka wiecznie, która nie ugina się przed tym, kto jej nie widzi. Staje się selektywna, nie z arogancji, ale z świadomości. Wie, co oferuje i dzieli się tym tylko z tymi, którzy są gotowi naprawdę to przyjąć. I, co ciekawe, właśnie w tym momencie wszechświat zaczyna odpowiadać inaczej. Relacje się zmieniają, rozmowy nabierają głębi, połączenia stają się jaśniejsze, a co najważniejsze, przestajesz przyciągać tych, którzy chcą tylko towarzystwa bez zaangażowania. Ponieważ emanujesz inną częstotliwością. Częstotliwością kobiety, która nie żebrze o obecność, ale wybiera z mądrością. Która nie zadowala się prawie, ale żyje w całości. To jest prawdziwe dziedzictwo dobrze przeżytego bólu. Kiedy przechodzi się przez niego świadomie, nie niszczy on, uczy. Uczy powrotu do siebie. Uczy stawiania siebie na pierwszym miejscu. Uczy, że miłość, której szukałaś w kimś, kto nie chciał cię w całości, była w rzeczywistości zaproszeniem od życia, abyś pokochała siebie głęboko. W końcu mężczyzna, który nie chciał zobowiązań, ale uparcie pozostawał w pobliżu, był tylko katalizatorem znacznie większego procesu. Był wyzwalaczem, ale ty jesteś alchemikiem. I to, co zrobiłaś z tym bólem, to właśnie jest prawdziwa historia transformacji. I jak każda wielka transformacja, ten proces nie kończy się kropką, ale spiralą, która wciąż się rozwija. Kobieta, która raz wybrała siebie, stanie w obliczu nowych, podobnych wyborów, w innych formach, z innymi ludźmi. Ale coś zmieni się definitywnie. Twoje wewnętrzne odniesienie. To, co wcześniej wydawało się akceptowalne, letnie relacje, nieprecyzyjne uczucia, więzi, które bardziej wiążą niż wyzwalają, staje się teraz niemożliwe do utrzymania. I nie z dumy, ale z integralności. Jung mawiał, że wolność to nic innego jak możliwość samookreślenia.
I to właśnie osiągnęłaś. Możliwość powiedzenia nie temu, co już cię nie reprezentuje. Wolność przerywania cykli. Odwaga, by czekać nie biernie, ale świadomie, na więź, która ma głębię i prawdziwe oddanie. Bo teraz wiesz, jakość obecności jest ważniejsza niż jej częstotliwość. I bycie z kimś jest tego warte tylko wtedy, gdy jest całkowite, wzajemne, prawdziwe. Ta nowa postawa nie oznacza zamykania się na miłość. Wręcz przeciwnie. Oznacza otwieranie się tylko na to, co jest zgodne z twoją ewolucją. Przestajesz być widzem własnej historii emocjonalnej i stajesz się autorką. Decydujesz o rozdziałach, ustalasz granice. Wybierasz, z kim dzielisz się swoją wrażliwością, a z kim już nie chcesz dzielić swojej energii. A co do niego, mężczyzny, który nie chciał zobowiązań, ale też nie oddalił się całkowicie, być może wróci. Być może spróbuje ożywić to, co pozostawił w połowie. Być może powie, że teraz jest gotowy. Ale najprawdopodobniej, widząc twoją transformację, zda sobie sprawę, że stracił coś, czego nawet nie zdążył naprawdę poznać. I to, choć może wydawać się smutne, nie jest twoim brzemieniem. To jego droga. Twoją funkcją było pokazanie ci, gdzie były szczeliny w twoim poczuciu własnej wartości. Jego, jeśli będzie, nadejdzie w innym czasie. Ważne jest to, że teraz nie dopasowujesz się już do ciasnych przestrzeni. Nie umniejszasz się, aby zadowolić. Nie czekasz na uznanie od kogoś, kto nawet nie ma odwagi uznać siebie. Wystarczasz sobie. I paradoksalnie, to w tym stanie pełni prawdziwa miłość. Ta, która nie dusi, nie więzi, nie oszukuje, może w końcu zakwitnąć. Ta miłość może pochodzić od kogoś innego, albo może pochodzić z życia, sztuki, celu, duchowości, ale najważniejsze jest to, że pochodzi z wnętrza, ponieważ ten, kto nauczy się kochać siebie głęboko, już nie boi się samotności. A kto nie boi się samotności, nigdy więcej nie będzie zakładnikiem niekonsekwentnej obecności drugiej osoby. Carl Jung powiedział również, że życie nieprzeżyte jest chorobą, na którą można umrzeć. Nieprzeżywanie swojej miłości własnej, swojego potencjału, swojej wolności jest cichą formą wygaszania siebie. Ale ty wybrałaś życie. A życie w pełni jest samo w sobie aktem buntu i odwagi w świecie, który uparcie popycha kobiety do czekania, do wątpliwości, do emocjonalnej służalczości. Ty teraz niczego już nie czekasz. Ty wybierasz. I to jest prawdziwa wolność.
W tym nowym etapie podróży kobieta znajduje się na mało zbadanym terytorium egzystencji emocjonalnej, która nie jest już rządzona przez brak, ale przez kompletność. I to może początkowo wydawać się niekomfortowe. W końcu byłyśmy uwarunkowane, społecznie i kulturowo, do wierzenia, że bycie w związku, nawet kiepskim, jest lepsze niż bycie samemu. Przywiązanie do prawie stało się synonimem nadziei. Ale, jak powiedziałby Jung, gdzie panuje miłość, nie ma woli władzy, a gdzie dominuje władza, tam brakuje miłości. Mężczyzna, który pozostaje w pobliżu, nie angażując się, często ucieleśnia tę ambiwalencję władzy. Nie oferuje pełnej miłości, ale pielęgnuje obecność, która generuje emocjonalną zależność. Tego typu relacja jest jak ambiwalentny symbol, który niesie zarówno pragnienie, jak i frustrację, ciepło możliwości i chłód obojętności. A dla psychiki ambiwalentne symbole są żyznym gruntem dla zamieszania i projekcji. Dlatego zerwanie z tym wzorcem jest jednym z najbardziej rewolucyjnych ruchów, jakie kobieta może wykonać. Nie chodzi tylko o wyjście ze złego związku, ale o przekroczenie archetypicznego powtarzania, które więzi ją w roli niekompletnej kochanki. Chodzi o przekroczenie własnego wewnętrznego scenariusza. Tego, który mówi, że trzeba być pożądaną, aby czuć się żywą. Kobieta, która uwalnia się z tego scenariusza, osiąga nowy poziom świadomości. Bycia całą nie jako reakcji na drugą osobę, ale jako intymnej decyzji. Ta decyzja nie dzieje się magicznie. Jest budowana dzień po dniu małymi wyborami. Nieodpowiadaniem na wiadomość, która szuka tylko uwagi. Uciszeniem potrzeby udowadniania swojej wartości. Priorytetyzacją tego, co odżywia twoją duszę. Chodzi o przeformułowanie relacji z samą sobą, a to wymaga emocjonalnej dyscypliny. Ponieważ ego nadal będzie próbowało sabotować ten proces wątpliwościami, wspomnieniami, starymi pragnieniami, ale teraz masz narzędzia, masz świadomość i to zmienia wszystko. Świadoma kobieta staje się latarnią. Oświetla drogę nie tylko sobie, ale także innym, którzy wciąż są uwięzieni w niezadowalających relacjach. Jej postawa, jej klarowność, jej obecność wszystko komunikuje, że tak, możliwe jest przeżywanie miłości, która nie boli, która nie żąda twojego spokoju jako ceny. I ta miłość, gdy nadejdzie, znajdzie przestrzeń. Już nie pustą przestrzeń kogoś, kto czeka na wypełnienie, ale świętą przestrzeń kogoś, kto ma tak wiele, że pragnie się tym dzielić, a nie już rekompensować. Ostatecznie to, co wydawało się prostą historią braku zaangażowania, okazuje się procesem głębokiego przebudzenia. Nie chodzi już o niego. Nigdy nie chodziło. Chodzi o ciebie.
O kobietę, którą stałaś się, przechodząc przez ból, mierząc się z cieniem, integrując zagubione części i podnosząc się z większą siłą i jasnością. To jest prawdziwe zakończenie, jeśli w ogóle istnieją zakończenia, jeśli chodzi o duszę. Ty, suwerenna w swoim własnym życiu, już nie zdana na łaskę tego, kto nie potrafi kochać. Ponieważ nauczyłaś się, że pierwszym i najtrwalszym zobowiązaniem jest twoja własna prawda. Jeśli ta treść w jakikolwiek sposób cię poruszyła, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Zawsze z głębokimi refleksjami opartymi na psychologii Carla Junga i prawdziwym emocjonalnym doświadczeniu, które wszyscy przeżywamy. I napisz mi w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz ten film. To zawsze niesamowite widzieć, jak daleko docierają te słowa i z kim się łączą. Jeśli znasz kogoś, kto przechodzi przez podobną sytuację, kogoś uwięzionego w związku bez zobowiązań, próbującego odnaleźć klarowność i siłę, by iść naprzód, udostępnij ten film. Czasami jedna wiadomość może zapalić iskrę transformacji. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.